Karol Pabich. Sztuka w innym wymiarze. Sala wystaw Kolumba pięć. Karol sam przedstawia się na plakacie. Nazywam się Karol Pabich. Urodziłem się dziewiętnastego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Aha, rok przed milenium. W Policach. Czytamy dalszy biogram i dochodzimy do momentu, w którym Karol pisze, czyli mówi do nas, że właśnie tutaj muszę to znaleźć. Jestem osobą niepełnosprawną, głuchoniewidomą, w której występują jednocześnie uszkodzenia słuchu i wzroku. Sprzężenie to powoduje, że napotykam specyficzne trudności w codziennym funkcjonowaniu, w komunikacji, komunikowaniu się, dostępie do informacji i przemieszczaniu się. Życie osoby głuchoniewidomej różni się od życia osoby tylko niewidomej lub tylko głuchej. Otwieramy wystawę jutro. Teraz takie krótkie podsumowanie to, co udało nam się tutaj zaaranżować z twórczości Karola Pabicha, który aktualnie studiuje w Akademii Sztuki w Szczecinie. Karol uprawia różne dyscypliny twórczości. Jedną z ważniejszych dla niego jest sumi-e. Kształci się pod kierunkiem Mistrzów tego gatunku. Ma już pewne osiągnięcia. Jego prace były wystawione na wielu prezentacjach pokonkursowych, między innymi w Japonii. Do tych prac Karol stworzył specjalną grafikę. Tutaj na tych kartkach jest to forma grafiki dotykowej. Ten wzór jest wypukły. Możemy wyczuć wypukłości, które są powtórzeniem grafiki widocznej na oryginalnej pracy. Jest to specjalna technika lub technologia wytwarzania takiej grafiki. Taki papier, który pod wpływem temperatury puchnie w miejscach zakreślonych przez artystę. No, dla osoby, która nie ma z tym do czynienia, to jest raczej tylko wypukłość. Dla mnie jest bardzo trudno znaleźć efekt, który mógłbym przełożyć na obraz, jaki się znajduje pod tym wrażeniem dotykowym. I tak każda z tych prac ma właśnie dodatkowo taką grafikę wypukłą do czytania przez osoby niewidome. No to proces jest bardzo trudny do zrozumienia dla osób nie mających problemu z utratą wzroku. E, tutaj na tej ścianie prezentujemy prace piktogramowe, piktogramy tworzone przez Karola Pabicha. To jest cały czas wędrówka po mieście, po Szczecinie i Odtwarzanie znanych obiektów lub sytuacji z miasta. Na pewno Szczecinianie rozpoznają doskonale te symboliczne grafiki, jakie to są budynki. Taki duży kontrast, prosta konstrukcja rysunkowa pozwala osobom niedowidzącym łatwe rozróżnianie tych piktogramów. One później służą do innych celów, jeszcze do tworzenia przewodnika turystycznego, mapy po Szczecinie i tutaj inna forma tej architektury, tworzenie modeli w dokładnej skali i jak oryginalna architektura, osoba niewidoma całkowicie może jakby wędrować po kształcie tej budowli, oczywiście w odpowiedniej skali. Prawdopodobnie może to odczytać. Tutaj mamy jeszcze taką rzeźbę, specyficzny sposób robienia dla Karola takich form rzeźbiarskich. To jest klejone z papieru, z tym, że nie jest klejone na żadnej formie, tylko tak na, na bieżąco jest doklejane, doklejane, doklejane. Ta forma jest tworzona niejako w ręku. Tutaj druga praca wykonana w tej samej technice. No, oczywiście jest mocno haptyczna. Ta forma jest e, z wyraźnymi krawędziami do czytania, może palcami. I tu dalszy ciąg tej, tej modeli architektury. Tu taka rzeźba abstrakcyjna. Chyba nie rozpoznaję tutaj. Aha, tak, to z tego z rozmowy wiem, że to jest Arka Noego. Ok. Tu z kolei mamy pracę ceramiczną, bo Karol też robi projekty ceramice. No, taki, taka forma Znana z różnych gier dla młodszych. Że mamy kształty, mamy otwory, możemy dopasować, możemy konfigurować różne rzeczy, ale sama rzecz jest, sama ta praca, sama makieta jest też zrobiona bardzo estetycznie, w ciekawy sposób. Tutaj jest maska. Maska. Maskę można, można sobie nawet założyć na głowę. O, tak to wygląda ta maska z tej strony. Tu jest hełm taki, tam jest kask, podbródek, to wszystko można użyć. Ok, to dalsze, to jeszcze raz te w sumie. I przechodzimy do dalszej sali. Tu dalszy ciąg tych prac, które już znamy. Tak. No to one są tworzone z taką oryginalną techniką, oryginalne papiery japońskie, tusz, właśnie ta pieczęć czy stempel i sposób prezentacji też taki w miarę tradycyjny, że prace są na zwoju papieru, który jest umieszczony między dwiema listewkami i one tak są zazwyczaj prezentowane. Tutaj jesteśmy w innym pomieszczeniu, takim bardziej edukacyjnym. Jak tam widzieliśmy takie piktogramy symboliczne architektury z Szczecina, to tutaj są projekty plakatów. Tak, rozpoznajemy tą właśnie wieżę koksowni na Pomorzanach. Tutaj ptaki Kasiora. Tak. Tutaj mamy kolejne plakaty. Tak, tu nasz słynny nasz dinozaur. Tu taki zestaw architektury. Tak, tutaj też jest taki plakat związany z komunikacją.
Karol uwielbia i podróżować komunikacją, i przyglądać się, tworzyć. O tym jeszcze powiem za chwilę. No tu ciekawy plakat z tym nowym symbolem Szczecina dinozaurów. Tutaj znowuż mamy plakat związany z komunikacją i tu z komunikacją. Okej. No a tutaj tutaj są makiety. One może pod względem takiej estetyki wizualnej mogą zaskakiwać, ponieważ do tworzenia tej makiety użyto dosyć prostych elementów, jak kapsle, zakrętki, butelek od słoika, ale te makiety to są właśnie plakaty, które można odczytać za pomocą dotyku, mocno haptyczne. Mm, tutaj widzimy plakat, a tu widzimy jego wersję w postaci makiety, gdzie wszystko jest wypukłe, stworzone z różnych elementów rzeczywistych, sznurek, makaron, papierowe formy, wypukłe. I po tym można sobie ręką wędrować. I to jest właśnie do czytania, czy opowiadania i czytania dla osób niewidzących. Tak, tutaj wersja architektury Muzeum Przełomów. Tutaj Morskie Centrum Nauki. Ten statek jest stworzony z takich naturalnych drewnianych patyczków. Jakby pokazuje pierwotyp dużego okrętu. Osoba, nie, nie, która nigdy nie widziała kapsla albo zakrętki, myślę, że odbiera tylko wrażenia dotykowe. Nie wiem. Jestem też tego ciekawy, jak można taką makietę czytać. No i tutaj mamy jeszcze kolejną dziedzinę twórczości Karola. Ceramika.
Czyli takie mozaiki w zasadzie ceramiczne. I tutaj no to musimy obejść z drugiej strony. I tutaj mamy jeden z przystanków metra warszawskiego. Karol bardzo często podróżuje i z powodów medycznych, i z powodów yy, właśnie w takich terapeutycznych i artystycznych. Uczestniczy w wielu projektach, warsztatach. Ten ulubiony temat komunikacji, kolei, właśnie to jest stacja metra, wykonana i zaprojektowana przez Karola. Ona się troszeczkę, czym się troszeczkę różni, może tutaj spróbuję to pokazać, od takiego projektu wykonywanego przez innych artystów czy twórców, że te krawędzie tych elementów są wyciągnięte w górę i ostre, specjalnie, żeby były bardziej czytelne pod dotykiem ręki. Także tu, tu jak się przejeżdża palcem po tym, po tych, czyli można wyróżnić każdy z tych elementów osobno, bo ma ostre krawędzie. No i podobnie tutaj. Podobnie tutaj. No tak wygląda nasza wystawa. Całkiem się ładnie zaaranżowała. To jest taka sala edukacyjna jeszcze raz. Właśnie te plakaty. No idziemy do sali. To jest taka sala recepcyjna. Tu będziemy przyjmować jutro gości Karola. Będziemy rozmawiać. Będziemy się częstować wielkanocnymi babami, bo tak, takie mamy sygnały. Będziemy sobie składać życzenia, powodzenia. O tak to jeszcze raz wygląda. Okej. Bardzo fajnie to zostało zaaranżowane.